Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W tym czasie przyszli jacyś ludzie i donieśli Jezusowi o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czyż myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, iż to ucierpieli? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy podobnie zginiecie. Albo jeśli myślicie, że owych osiemnastu, na których zwaliła się wieża w Siloam i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jeruzalem? Bynajmniej, powiadam wam, lecz jeśli się nie nawrócicie, wszyscy tak samo zginiecie. I opowiedział im następującą przypowieść. Pewien człowiek miał zasadzony w swojej winnicy figowiec. Przyszedł i szukał na nim owoców, ale nie znalazł. Rzekł więc do ogrodnika: oto już trzy lata, odkąd przychodzę i szukam owocu na tym figowcu, a nie znajduję. Wytnij go, bo po co jeszcze ziemię wyjaławia? Lecz on mu odpowiedział: Panie, jeszcze na ten rok go pozostaw, aż okopię go i położę, obłożę nawozem, a może wyda owoc. A jeśli nie, w przyszłości możesz go wyciąć. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, Ewangelia mówi o, o tym, o tym, tym figowcu bezpłodnym i operuje takimi okresami czasowymi, które trzeba mieć do nich dystans, dlatego że pamiętać należy o tym, że jeden dzień, psalmista, jeden dzień w twoich oczach jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. To znaczy w, u Pana Boga jest tylko to jedno teraz. Ta, nie ma, nie ma tych, znaczy tej sekwencji czasowej, tej, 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 yy, którą mamy, liczymy na fizyce na, na, na prostej T, ponieważ tam, tam jest po prostu trwanie bez przeszłości, teraźniejszości i przyszłości, jest tylko jedno teraz. I kiedy Pan Jezus kieruje dzisiaj do nas to słowo, to On oczekuje od nas nawrócenia teraz. Ja zacytuję Lenczewską, którą dzisiaj tam zawiesiłem na Facebooku, a mówi tak: bądź taka dziś, teraz. Nie obiecuj poprawy, ale, ale staraj się być lepsza teraz. Zawsze tylko teraz. Koncentruj swój wysiłek na tym teraz. Nie rozpraszaj swych sił na to, co jest jutrem, bo jutra nie ma. Nie zubażaj swego dzisiaj, cofając się do tego, co wczoraj. Idź w przód, doskonaląc swoje dzisiaj. Wszystko ma wartość o tyle, o ile ubogaca teraźniejszość, która jest tym, co jest.
I jest w tym zawieszeniu jest również słowo Jana Pawła drugiego. Wczoraj do ciebie nie należy, jutro niepewne, tylko dziś jest twoje. A więc dotknijmy tego naszego dzisiaj, teraz, tu i teraz. I chciałbym, go od, chciałbym to odnieść do pierwszego czytania, mianowicie do owego imienia Bożego. Otóż Pan Bóg przedstawia się Mojżeszowi jako jestem, który jestem. Jest to taka no, troszeczkę niefortunna, niefortunne tłumaczenie języka hebrajskiego, ponieważ w hebrajskim to słowo, którym przedstawia się Pan Bóg Mojżeszowi, brzmi Jahwe, które znamy jako Jahwe, ale to się nazywa Jahwe. Jahwe to jest, to jest imiesłów czynny od czasownika być, Raja Ihje, i Jahwe to jest będący. To jest imiesłów czynny od być. Więc Pan Bóg przedstawia się jako będący. Jestem tym, który jest będący teraz. Wczoraj, Chrystus wczoraj, ten sam dziś i jutro. Czytamy u Pawła. Jest tym teraz i jest źródłem życia i bycia. Jest esencją istnienia. Bez Niego nic istnieć nie może, ponieważ On wszystko powołuje do istnienia i wszystko podtrzymuje w istnieniu. To w teologii się nazywa creatio continua. I to, że my żyjemy, to, że jesteśmy, funkcjonujemy, że mamy ducha, że mamy duszę w, w, w ciele, nie oddaliśmy jeszcze ducha, to jest wszystko Jego łaska. To jest wszystko Jego działanie. I cały wis polega na tym teraz, i chciałbym to tu troszeczkę to, to dotknąć, pokazać, spróbować to pokazać. Otóż chodzi mi o punkt odniesienia. Ehm, proszę Państwa, nie ma ludzi niewierzących. Nie ma czegoś takiego. Każdy w coś wierzy. Jeden wierzy w zdrówko. Zdrówko, zdrówka, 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 bo zdrówko jest najważniejsze. Drugi wierzy w pieniądze. Trzeci wierzy, wierzy we władzę. Czwarty wierzy w stunowany, w tunowany samochód. Jeszcze z takim, wiecie, z tymi, z, z, no, z tłumikiem takim. Ja mieszkam w centrum miasta. Ja czasami na, na Solidarności tacy ci, ci tacy, no, jak to nazwać? No, nie będę określał. W każdym razie robią to sobie tak przejażdżki takie w nocy, tak, żeby ku, ku uciesze miejscowych mieszkańców, żeby mogli dobrze spać. A więc tacy nie może wierzy w taki, tam go poleruje, tam go, tam go cyzeluje, tam go, tam go jako ryskę ma, to po prostu rozpada mu się świat na części pierwsze. Inni może, może, może pokładać ufność w człowieku. Dzisiejszy psalm z modlitwy przedpołudniowej, to jest psalm sto osiemnasty, mówi tak. Nie pokładaj ufności w człowieku. Nie pokładaj ufności w książętach.
Punkt odniesienia, proszę Państwa, każdy ma różny. I ważne jest to, żeby sobie to dookreślić i się zastanowić, co jest dla mnie punktem centralnym, wokół czego ja buduję swoje życie. Żeby nie było tak, że kiedy tego punktu centralnego, na którym ja buduję swoje życie, kiedy mi ono zostanie zabrane, żebym się nie rozpadł na części pierwsze. Żebym nie był frustratem przeklinającym Pana Boga. Ja bym chciał cały proces pokazać tego, tej degradacji duchowej, ale nie jestem w stanie, nie mam na to czasu, ale odchodzenie od Pana Boga ma charakter etapowy. To jest najpierw zapomnienie o Panu Bogu, zapomnienie o Jego dziełach, później jest obojętność, później jest frustracja, jest niezadowolenie, później jest i później jest przeklinanie, bo nie mam, jak nie pamiętam, co mi Pan Bóg w życiu zrobił, to przeklinam Go, ponieważ no, dzieje mi się krzywda albo coś tam się stało, rozpadło mi się życie. To mówi pięknie Cencini, to jest taki Amadeo Cencini, to jest taki teolog życia wewnętrznego, wspaniała życia postać. I on to pokazuje na, na podstawie Bonhoeffera, Dietrich Bonhoeffer, to był protestant, protestant niemiecki, który był w tym spisku antyhitlerowskim i Bonhoeffer, będąc już, już będąc aresztowanym i uwięzionym w obozie koncentracyjnym, pokazuje tę, pięknie to pokazuje tę degradację człowieka, jeżeli zapomni o swoich, o, o tym, co Pan Bóg dla niego uczynił. Teraz może być na przykład taka sytuacja, ja wczoraj na, na, na Ricie to próbowałem pokazać, właśnie Ritę. Rita, która była osobą, która skoncentrowała, punktem odniesienia jej życia był Pan Bóg. Ona była żoną gwałtownego męża, miała dwóch chłopców, synów. Pan Bóg zabrał męża poprzez, poprzez vendettę, która tam panowała i został on zamordowany. Później chłopców zabrała pandemia, epidemia, którą po prostu zabrała. I ona, ona się w tym momencie, kiedy ci chłopcy umarli, ona się po prostu rozsypała. Do tego stopnia, że miała myśli samobójcze. Ale ponieważ tym punktem odniesienia centralnym był Pan Bóg, miała się od czego odbić. I dlatego bardzo was o to proszę, żebyście sobie spróbowali zobaczyć swoje punkty odniesienia. Ja pamiętam taką, taką rozmowę wiele, wiele lat temu, w latach jeszcze dziewięćdziesiątych, kiedy ja byłem, byłem wikarym w katedrze. Ja miałem taką rozmowę z takim żoną i mężem, takim małżeństwem. On był prezesem jakiejś spółki dużej i był tym prezesem wiele lat. I go zwolniono. I on się po prostu rozsypał.
Dlaczego się rozsypał? No rozsypał się dlatego, że jakbyśmy chcieli to na przykład odnieść do, do, do filmu Poszukiwany, Poszukiwana, to tam jest ten, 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 ten dyrektor, tak? I żona pytana jest, co robi pani mąż, a ona odpowiada, mój mąż, mój mąż. Mój mąż jest z zawodu dyrektorem. Jeśli ktoś jest z zawodu dyrektorem, to jak mu się to, to, i, to, i skoncentruje ten swoją, ten punktem odniesienia jest jego pozycja społeczna, jego władza, jego, nie wiem, oddawanie czci, hołdów czy czegokolwiek, to kiedy to zostaje mu zabrane, to po prostu on jest po prostu w pustyni. Dlatego tak ważną rzeczą jest, żebyście spróbowali to sobie zobaczyć, bo każdy z nas, proszę Państwa, ma te swoje bożki bałwochwalcze. I y, takim punktem, punktem, takim sygnałem, jakie ja mam te, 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 te bożki, będzie, będą myśli rozproszeniowe na modlitwie. Spróbujcie sobie zobaczyć, jak jesteście na modlitwie i nie, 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 nie ładujecie Pana Boga tam swoimi modlitewkami, tam tu, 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 go zagłucha, zagłuszacie, tylko spróbujcie pozostać troszeczkę w ciszy i po prostu go poadorować. Nie wiem, na adoracji Najświętszego Sakramentu, czy adoracji, czy adoracji, nie wiem, tego pięknego słońca, które jest, które jest, które jest jego darem, również ta piękna pogoda, czy budzącej się wiosny, whatever. Ale to jest coś, co, co, co w tej ciszy może cię, że tak powiem, na niego otworzyć. I wtedy spróbuj zobaczyć, jakie są myśli twoje, które cię od niego odciągają. Ja w seminarium myśmy mieli, myśmy mieli takie rekolekcje seminaryjne i nam powiedział ten rekolekcjonista, spróbuj napisać na kartce rzeczy, które właśnie, które cię rozpraszają, o których myślisz najwięcej i tak dalej, i tak dalej. No i nie powiedział nam, o co chodzi. <laughs> No i ja sobie tak napisałem i on później następnego dnia, czy tam dzień później, czy dwa dni później, powiedział, no i teraz spróbujcie zobaczyć, na którym miejscu wylądował tam Pan Bóg. I to jest taki papierek lakmusowy. Proszę Państwa, każdy z nas ma ten problem. Każdy ma swoje nieuporządkowane przywiązania. I jeśli na przykład przyjdzie choroba, a dzisiaj mamy w tym, On odpuszcza wszystkie twoje winy i leczy wszystkie choroby. I to jest coś, to, to jest umiejętność życia i przeżycia swojego życia wobec centrum, którym jest Jahwe, czyli ktoś, kto mówi jestem, który jestem. Daję życie, podtrzymuję życie i również zabieram życie i nikt nie może mi tego zabronić. Zabieram wtedy, kiedy jest to najlepsze, kiedy to jest optymalne dla ciebie.
Jeśli kogoś zabierze, zabierze wokół ciebie i ta śmierć przyjdzie i dokona spustoszenia, bo ona dokonuje spustoszenia, i to trzeba sobie jasno powiedzieć, po to, po to jest cały rok żałoby, żeby się z tym uporać, z tym spustoszeniem, to jest pustoszące, ale nie jest niszczące, jeśli ja mam Pana Boga, który zmartwychwstał po to, że kiedy osoba ode mnie odchodzi, to nie, że ona zniknęła, że się wyparowała, tylko ona jest, ale w innej przestrzeni, w innym wymiarze. Nie przestrzeni, bo tam nie ma przestrzeni. Jest w innym wymiarze, czasami o wiele bardziej penetrującym, o wiele bardziej obecnym niż w tym, kiedy ona jest blisko mnie i mnie, i mnie głaszcze. Tylko, kochani, to jest proces. To jest budowanie swojego życia. Jeśli budujesz życie, tak ono ci leci i tak są tam ci diabeł podkrę-, pod, pod, podkręca cię i cię podsuwa ci różne podpórki, różne te punkty odniesienia, te centralne punkty różnego rodzaju, jaki, jaki nam oferuje świat, to dalibóg, proszę się nie, nie, nie być zaskoczonym, kiedy ci Pan Bóg, odbi-, Pan Bóg to odbierze i ty się po prostu rozsypiesz. Będzie ci zabierał, ponieważ nikt z nas nie może niczego zabrać. Nagi wyszedłem z łona matki i nagi tam wrócę. Niczego nie zabiorę. Zabiorę tylko to, co dałem innym, jak mówi Tagore. Ale żeby można było to ustawić i dobrze przeżywać, i również przeżywać dobrze straty, i umieć je opłakać, to u Rosenberga jest jako, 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 jako potrzeba. Potrzeba opłakania straty. Ty masz prawo opłakać swoją stratę. To jest twoja potrzeba i powinieneś to zrobić. Ale to, że masz stratę, to wcale nie znaczy, że ci się po prostu wywaliło życie do góry nogami. Bo jeśli ci się wywaliło życie do góry nogami, to znaczy, że zbudowałeś nie, je nie na tym fundamencie, na którym powinieneś był je zbudować. Do tego dochodzi się, proszę Państwa, poprzez modlitwę. Modlitwa jest ćwiczeniem, w którym ty praktykujesz Jego obecność. Jeśli ona jest marginalizowana, jeśli ona jest gdzieś odłożona na jakiś enty, enty element w twoim życiu, to tutaj ten, ta przestroga Pawła bardzo nam się może przydać. Mianowicie, niech przeto ten, komu się zdaje, że stoi, baczy, by nie upadł. Kiedy przyjdzie uderzenie, kiedy przyjdzie strata, kiedy przyjdzie oczyszczenie odzierające z nieuporządkowanego przywiązania, to może się okazać, że ja po prostu leżę i kwiczę. Jest to knockout, knockout, knockout techniczny. Żeby tego uniknąć, trzeba mieć refleksję, proszę Państwa. Używać rozumu.
I pytać się, gdzie ten Pan Bóg ląduje w tym moim życiu i kim On dla mnie jest. A żeby był centralny, między innymi służy nasze dzisiejsze spotkanie, znaczy nie dzisiejsze, no, liturgia generalnie rzecz biorąc niedzielna. Po to, żebyśmy my mogli mieć punkt odniesienia, którym jest Chrystus, który umarł i zmartwychwstał. Po to, żebyśmy mieli sens w Nim, żyjącym na wieki. Amen.